To jest ja, Gaspi119 na kolejnym filmie z Medieval 2 na modyfikacji Potop Total War, gdzie jako Polska, jako Rzeczypospolita Obojga Narodów staram się przeżyć. Dosłownie staram się teraz przeżyć, ponieważ tak, Moskwa od wschodu, dwie pełne armie. Kozacy też od wschodu. Od północy Szwedzi w połączeniu z zachodem. Jeżeli wybijemy w sumie, a jeszcze od południa Mołdawczycy. Jeżeli wybijemy Szwedów ze Szczecina i Berlina, nasz front skieruje się w kierunku właśnie odbijania Kowna, Wilna i pójścia do Rygi oraz tutaj do Pskowa i do Rewela. I Inflanty będą nasze i zabezpieczymy sobie tym samym nasz tutaj przyczółek. No i wtedy jeszcze możemy pobić się z Moskalami, nie mówiąc już o Turkach, którzy cały czas mają pełną armię obok nas, a nie chcę się jakoś napierdalać z Turkami w momencie takim, że mamy wszystko to tutaj. Znaczy możemy odświeżyć mapę w tym momencie. Jak to wygląda na świecie? Dawno tego nie było, o ile w ogóle było. To tak, Ameryki. Francuzi klepią się z Brytolami.
Tired of ordering your own forces about?
Nowy Jork jako Nowy Amsterdam. Jamestown też jest tutaj, tak trochę zaniedbana ta Ameryka. Niderlandy cały czas mają tą małą prowincję tutaj. Ona jest w ogóle odgrodzona od świata, że poza flotą się tutaj nigdzie nie dostaniemy. To jest marokański fort, marokański kolejny fort, tu gdzieś jest miasto. Nie? Ta. Drogi, o kurwa. No tak, marokańskie siły. Pełna armia. Hiszpanie biją się z Portugalczykami. Okej. O i wbijają się we Francję. O ja piedryle, Francuzi zostają w pierdol. Ciry. Dodatkowo to i było to. Tutaj Napol się wbił w Sycylię hiszpańską. Toskania się wbiła we francuską Korsykę, chyba że ona nie była francuska, nie pamiętam. Anglia cały czas z Republiką. Tutaj wojnę toczy domową. Niderlandy cały czas siedzą same dla siebie. W cesarstwie Bawaria i Palatynat się cały czas napieprzają. Saksonia ma swoje. Tutaj Szwedzi z Duńczykami. Tutaj nie będę patrzył, Szwedzi mają wielkie tereny. Czy ogólnie Turcy tutaj? Bo to jest takie... Oni nie mają żadnych modyfikatorów, że mają jakieś takie problemy. Nie.
Nie, po prostu Turcy są najlepszą frakcją. No są jacyś buntownicy w dużych ilościach, ale tak naprawdę Turcy wbijają się tutaj i są walki pod Wiedniem, bitwy pod Budą. Tutaj widzę generała Siedmiogrodu, który próbuje coś tam wyrobić. Zobaczymy. No jak tam papież? Papież żyje. Dobra. No co dużo patrzeć, bo Europa jest nam znana. Na chwilę obecną. Oprócz tego, że Francuzi dostają wciry, to jest ciężko.
Honor to serve, my orders, my lord.
Czeka nas bitwa. <clears throat> Dzisiaj nagrywam dwa odcinki pod rząd, ponieważ iż dlaczego? Skończyliśmy wczoraj metro. Jak widzieliście pewnie odcinek, ten kto widział, ten widział. Chyba że ktoś jest bardziej zainteresowany Total Warem, więc jeżeli jesteście bardziej zainteresowani Total Warem, to informuję, że wczoraj, jak to oglądacie, to wczoraj skończyliśmy Metro 2033. Planowana jest druga część metra, zrobić całą trylogię. Lecz nie wiem, czy z przerwą na armę, bo arma tutaj jednak... <laughs> Przepraszam, wczoraj trochę była impreza, trochę popiłem. To chrypa alkoholowa mnie jeszcze trzyma. Ale kaca nie mam, bo ja nigdy nie mam kaca, do waszej wiadomości, więc nigdy nie przyjdę skasowany na nagrywki. A mówiąc dalej, <clears throat> skończyliśmy metro i co chciałem zrobić, najwyżej jakąś przerwę na armę, która też miała przerwę z powodu na inną serię. Więc może przez to zrobimy sobie właśnie armę w kontakcie, bo stwierdziłem, że te wszystkie inne DLC-ki, co mają trwać po 3-4 odcinki, bo to nie są jakieś za duże DLC-ki, żeby tam się ciągnęły po 4-10 godzin, to stwierdziłem sobie, że lepiej będzie nam chyba zagrać od razu kontakt jako to ostatnie DLC, a potem próbować, nie wiem, zagrać Saharę z jakimś znajomym, który będzie chciał grać oczywiście. Więc zobaczymy Western Saharę tam z modyfikacjami, bo działają one na modyfikacjach Task Force Radio, na Ace'ie i tak dalej, i tak dalej, więc... Znaczy nie, czy na Ace'ie, ale myślę, że będzie na Task Force Radio bardziej klimatycznie. Mogę zwiększyć podatki tutaj. Najwysokie, żeby nie tracić pieniędzy tutaj. Czy Warszawa ma w ogóle niskie podatki? Ma wysokie podatki. Okej. Toruń ma w ogóle zerowy przyrost populacji. Nic tego, punkt zdrowia. Aha, to są minusowe. Okej, czekajcie, ja chciałbym coś do populacji wzrostu. Gorący olej. Dochody z handlu, dochody z handlu. Ulepszona produkcja rolnicza plus 2. Za 8000. I wszystko chcecie...
No dobra, ja bym chciał jakiś burdel. Nie ma nic takiego tutaj? Porządek publiczny, ale no... A zrób ten. Wypas bydła. To jest 3-4 tysiące hajsu, a nie jest tak jakoś źle. Mamy 160 tysięcy, więc też nie będę jakoś płakał, ale jednak cały czas ten hajs tracimy. Więc niestety trzeba tutaj to jakoś przerabiać.
Orders, my king.
Ostatnio co? No teraz czekała nas bitwa. Tak jak mówiłem, ta przerwa na armę, czy nowa część metro, to zobaczymy.
An honor, yes, Lord. An honor to serve.
Dobra. To w sumie co? Kurwa, no nie pobiję ich jednak.
Marching to battle. Yes, Lord.
No weszliście w jego teren i możecie go pobić, serio? Dobra.
Yes. Yes, Lord. I will not waste Yes, God.
To poczekajmy na następnej turze, gdzie on pójdzie, ale na pewno nie pójdzie w tą stronę, bo go blokujemy dwoma armiami.
Not mein Kaiser.
Więc pójdzie albo w stronę Gdańska, albo w Słupsku.
I will not waste words with the enemy.
Dobra, tak czy siak, widzicie, że chciałem zdobyć tą bitwę, nie że nie.
My lord.
I w sumie to by było na tyle. Będzie oblegają Moskwę, więc zaatakują nas na następnej turze, zgaduję.
Know your enemy. It is me.
Zobaczymy, jak sobie poradzimy w obronie Moskwy. Ona ma mury naprawione, więc powinno wszystko być ok. Zapiszmy grę na Polska 2. I tura. Czego chcecie, panowie z Siedmiogrodu? Batory, co chcesz? Nic. Ale kozacy atakują Briańsk. Które tu doszliście? Jestem kurwa ciekawy jak.
God be with us. Our foes lay siege.
Czekajcie, bo tak czy siak oni zaatakują ten Briańsk. Tylko chcę sprawdzić, jak oni tam dojdą. Mogę zapisać grę. Doszli w ciągu jednego ruchu, jak oni byli tak daleko. Pokaż mnie to. Gdzie oni tutaj są? Dobra, w sumie nieważne.
We will not rest until you relent.
Ale Moskwa wtedy może zająć Briańsk sobie tako z marszu. W sumie życie generała za miasto, co daje nam mały przychód.
An honor to serve, my lord.
Ja się wycofam stąd aż do Czernichowa.
Be ready to move in the morning, men.
Próbuję wyciągnąć z tego, ile się da.
And I am not here to negotiate a truce.
Możemy stracić parę miast, ale generalnie chcę tracić w takim razie. Bo ja mówiłem, że ja się wycofam tym generałem.
Not rest until you relent one way. My honor my lord.
Ale ci będą musieli cofać się na wschód. Wtedy bronić się przeciwko kozakom.
Not here to negotiate.
Dobra, jeszcze raz tura. Przepraszam za tą malutką pauzę, ale znaczy tą pauzę, za to wczytanie. A nie chcę tracić generałów dobrych.
We must fight or forfeit now. The enemy has laid siege.
Nie wiem, gdzie ten siege jest robiony, ale zaraz zobaczymy. Dalej nic nie chcecie. Kozacy atakują Briańsk, przychodzą z marszu. No, Smoleńsk zaatakowany, okej. Okej, weszliście do Briańska. Ci atakują. Yuri Stepan. Masz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem oddziałów do walki w zwarciu, piechoty. Z czego 3 oddziały do walki w zwarciu. Ja mam więcej piechoty strzeleckiej. To mniej piechoty do walki w zwarciu, ale mam coś, co cię rozpierdoli. <laughs> Dobra, zapisujemy gierę na bitwie. Te moździerze zrobią siekę.
With strength and honor, men, we shall find victory!
Zobaczymy, jak to będzie. O, widzimy piękne ujęcia z polskiego filmu Wiedeń. Bitwa pod Wiedniem, który był klapą totalną. 6 razy spadła ta sama osoba z konia. Znaczy ogólnie to była koprodukcja włoska i ona była chujowa. A Polacy po prostu dali hajs na to, o, bo bitwa pod Wiedniem, ja pierdolę. Czy moździerze stojąc tutaj będą mieli zasięg tu? Kurwa, nie wiem, ale mają zasięg do murów. Powinny mieć. Chyba żebym ustawił je tutaj. By miały większe pole manewru. Ale też gorszą ucieczkę ewentualną. Ale wątpię, żebym ten uciekał stąd. Co oni mają? Taran i wieżę oblężniczą. Tu ich mogę ustawić? Tu ich mogę ustawić. O! No to popatrzcie, jak pięknie. To nie, dobra. Tak? Ustaw na razie ich tutaj. Nie to. Nie tak, tylko tak chcę. Tak o. Centralnie tu. Czy jednak tutaj? Mają daleki zasięg miały, więc ustawimy je tutaj. Najwyżej przeniesiemy. Niech tu stoją na razie. Okej, tam będą bezpieczne. Teraz tak. Kawaleria nasza do tyłu.
Tak, piechota ojców broni bramy. Jest was dużo, to powinniście sobie dać radę. Tylko macie słabe statystyki. Teraz tak, kozacy rejestrowi. Że kurwa jesteście? Tam. Nie chcę was tam. Więc potrzebuję tutaj akurat. Okej, milicja miejska. Ten mniejszy oddział potrzebowałbym tutaj. Ten lepszy, ten większy oddział będzie tu właśnie na wzgórzu siedział. Bo no nie tutaj, tylko tu właśnie na murze. Ewentualnie wszystko rozpierdalać, co tak tu wejdzie do tego, a wy tu czekacie. Wy bronicie cały czas bramy, więc będzie okej. Możecie strzelać. Nie wiem, co strzelicie jako pierwsze, a tutaj nasi już strzelają. Strzelajcie w tych. Bo insertem, nie? Nie. Endem. Zobaczymy, jak strzela. Dobra. Załadowane. Ładują. Leci. Kurwa, on nie trafi w nas? Dziwnie to leci. Wiesz co, to strzelaj może tu. W wieżę trafiło niestety. Ta, strzelaj w te oddziały tu. W ogóle w generała próbuj trafić. Czy coś. Będzie lepiej dla nas wszystkich.
Beware! The enemy are battering down the gates!
Dobra. Gdzie to leci, ja się pytam? Poszło właśnie. Praktycznie no spadają te pociski. Zabijają, zabijają. Chciałbym właśnie tutaj trafić coś, co jest mocne. Takie wiecie, na pół gwizdka. Dalej strzelacie?
No trafiają coś tutaj. Nie mógłbym ich wziąć. Ta wieża oblężnicza tam stoi. Tak czy siak. Strzelacie w ogóle? I tak to wolno idzie.
Curses! The enemy's ram is through our gates.
Dobra. Dać tu. Wybronić pozycji. Generał z kawalerią tutaj podbiegnij. Fire at will. Dobra, uciekają. Tutaj tamtych. Ty kurwa strzelacie niby. Nie wiem. Dobra, walczyć z nimi. Bardzo na flankę. No są złamani, cofnąć się. Okej. Bateria strzelać. Co wy kurwa robicie, powiedzcie mi. Stawić się tak. Okej. Drabiny weszły do środka nawet widzę. Tam taran próbuje iść. Uciekają, uciekają.
Biegiem. Tutaj nie uciekają. Dobra. Płońcie. Dobra. Mam nadzieję, że to jest możliwe, że faktycznie teraz strzelają. Dobra, ładują. Tamtych strzelać. Szarży. Złamani uciekać. Jeden padł. Okej. Co wy kurwa robicie znowu? Nie wiecie co, idźcie tu po prostu. Tutaj się ruszcie. Chuj, to was utknęłem tam. Rozstrzelać tutaj i tyle. Dobra. Tutaj bez rozkazu i to może mi dopomóc. Możemy się jeszcze rozstawić tak, że ściągnę was z muru. Biegiem. Jest tu przejście na dole? Nie, właśnie, to jest ten problem. Do szarży, podnieśli drabiny, widzę. Cofnąć się. Tych strzelać. Tutaj biec.
Biegiem, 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 biegiem. Zablokujecie, zaraz będzie problem. No, na mojego generała idą od razu? Prawda, szarży nie będzie z takiego mojego tego. Serio? Artyleria zabiła mi mojego własnego tego. Sarza. Dobra, wróćcie. Artyleria strzelaj gdzieś tu. Bo nie trafiasz. Wy tutaj biec. Okej. Bot się zbagował, bierze wszystkie materiały tego. Bierze oblężnicze i tak dalej. Nie wiadomo po co. Może się zjebany, źle go ustawiłem. I się tak ustawicie. Obrócicie się tak? Nie, to nie łucznicy. Nie ta era. Szkoda. Aha, czyli drabiny, że tutaj wejść na mur. To cwaniaki. Polaki. Dobra, moździerzyk.
The enemy have ladders at the wall.
Możesz tutaj wejść.
Kill the attackers. Give them steel.
Wy się tu cofniecie. Biegiem, bo już on tam nie potrzebuje przy tym murze. Generał podejdzie tutaj. Piękny strzał. Wy wystrzelacie im ten mur tam. Rozstawić się na nowo. Biec tam. <laughs> Ładny strzał. Umierać. Biec.
Awaiting your command. Onward! Move! Move!
Dobra. Wy się ustawcie tutaj.
Możecie sobie strzelać do nich tam.
God save us, the enemy have the walls. Look to our defense, or all will be lost.
Tu się biją. Dobra. Oddział mi padł. Miałem się cofać już. Czy ja będę się cofał? Ja chcę się wycofać. Nie, bo zaraz tutaj będą wbiegać. Strzelacie tam. Strzelacie tam do góry, więc jest okej. Jeśli oni ustawią trochę minie. Kawaleria nas nie szturmuje. O dziwo. Ładnym kątem stoicie. Do tego kątu nie macie, więc was wezmę trochę tutaj. Do tyłu. Biegiem. Tutaj na jedną drabinę się wbijają, więc będzie im ciężko. Ciekawe, że ta kawaleria nie biegnie. Okej. Generał ustaw się tutaj. Będzie trochę długa bitwa, przedłużyjmy ją. Bo tu nie ogarniają trochę. Tu uciekają już. To dużo ostrzał. O, tu ładne trafienie poszło. Tu też piękne trafienia na tą jedną drabinę. Wow! To ciekawe, ile ten młodzież zabił.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
No i połowa im ludzi teraz ucieka. Osób, co mogą jeszcze ten. Tu jest rzeź dosłownie wielka. Strzelaj w tych, co idą.
Gdyby to jeszcze była jakaś wiocha słaba, to jest jednak zamek. Się pobagowali na tej, nie? Na drabinie. I jak skontynuujemy, to wszyscy uciekają? Nie, dobra. Wycofaj się z bitwy.
This is a clear victory.
97 ludzi straciliśmy, głównie Mołojców oraz tych tabardów. Nie, tabardów? Ta, tabardów. Nie, wedetę. Ta, wedetę. Miejską.
No, faith and suffering have made us victorious.
Wybić Mołdawczyków. Dobra. Udało się. I teraz tak. Ław, przywaliłem wczoraj mocno w bok, w barze i <laughs> boli mnie cały bok.
They are besieging
Co wy kur... Aha, dobra, w Pińsku to normalne, że siedzicie. Dostaliśmy mieszkańców, okej.
our foes lay siege.
A dostaliście posiłki. Będzie ciężej z posiłkami, ale to jakoś sobie poradzimy. Tylko że te miasta nie były bronione, bo one były w środku kraju. Nie spodziewam się, że tam się wojsko będą respić. Bo Polska też się potopu więcej nie spodziewała. Dobra, ja w tym momencie będę z wami żegnał, moi drodzy. Wszystko inne zrobimy na sesji następnego odcinka, więc na razie, cześć i do widzenia.